Jeśli nie oglądałeś półfinału między Hiszpanią a Francją, to film dla Ciebie. Zapraszam na podsumowanie wtorku na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Wygrała drużyna lepsza, lepsza nie tylko dzisiaj, ale na przestrzeni całego Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Hiszpania pokonuje Francuzów dwa do jednego. Lamine Yamal po serii asyst strzela swoją pierwszą bramkę na Mistrzostwach Europy i zostaje najmłodszym strzelcem w historii tego turnieju. szesnaście lat i trzysta pięćdziesiąt dwa dni. A ten nastolatek jest jednym z liderów dorosłej reprezentacji Hiszpanii. Dziś jako pierwsi bramkę zdobyli Francuzi. Już w dziewiątej minucie wyszli na prowadzenie. Doskonałym dośrodkowaniem popisał się Kylian Mbappe, a znajdujący się w centralnej części pola karnego Kolo Muani zrobił to, co do niego należało, czyli strzałem głową skierował piłkę do siatki. Trójkolorowi rozpoczęli to spotkanie, no jak nie oni na tym turnieju, naprawdę grali bardzo dobrze, ale Hiszpanie nie zmiękli i dalej realizowali swoje założenia. W dwudziestej pierwszej minucie wynik spotkania wyrównał ten genialny Lamine Yamal, który popisał się strzałem, który no, jest jednym z kandydatów do najpiękniejszej bramki na tym turnieju. Strzałem z dwudziestu pięciu metrów zaskoczył francuskich obrońców. Mike Maignan mógł jedynie obserwować, jak piłka zmierzała do jego bramki. Po drodze odbiła się jeszcze od słupka. No gol palce lizać. Hiszpanie poszli za ciosem i kilka minut później już prowadzili. W dwudziestej piątej minucie Dani Olmo zebrał piłkę w polu karnym, przyjęciem wystawił ją sobie do strzału, uderzył na bramkę Francuzów, a próbujący interweniować Koundé wbił futbolówkę do swojej bramki. Początkowo gol ten był zaliczany jako samobój Francuza, ale po weryfikacji bramkę postanowiono zapisać Hiszpanowi i Dani Olmo ma już kolejnego gola na tym turnieju. Trójkolorowi w kilka minut dostali dwa potężne ciosy i byli zszokowani, ale próbowali odrobić straty. Jednak liderzy w ofensywie zawodzili. Kylian Mbappe poza tą akcją z pierwszych minut nie zachwycał. Gdy w końcówce spotkania znalazł się z piłką w polu karnym, strzelił wysoko nad poprzeczką. Ousmane Dembele próbował wchodzić w dryblingi, ale z większości tych pojedynków za wiele nie wynikało. Bramki już w tym meczu nie padły i Hiszpanie meldują się w wielkim finale, ale z kim w nim zagrają, przekonamy się jutro.
Teraz już wiesz, co działo się w półfinale między Hiszpanią a Francją, nawet jeśli nie oglądałeś tego spotkania.